Informację tuż nad ranem, że taki narząd od 25-letniego dawcy został zgłoszony do pacjenta.
No, zakładaj kółeczko. Brawo. Super. Tak. I drugi. Tak, i drugie kółeczko, proszę.
Już rano przed godziną 8 rozpoczęła się operacja przeszczepu wątroby.
Brawo. <laughs> I to kółeczko.
To był wypadek komunikacyjny, rozumiem, panie Zbigniew, zameldował się stąd możliwe było pobranie narządu.
Brawo.
Tak jest, jest to
Oj, oj, no załóż kółeczko, załóż, synku, załóż.
Panie doktorze, operacja trwa. Czy możemy mówić o tym, jak przebiega?
przebiega.
Brawo! Ślicznie!
Trakcie operacji, czyli przeszczep się powiódł.
Ślicznie, brawo!
Będziemy mówili dopiero za kilka.
I do buzi na koniec, tak?
Profesor
O, rozsypały się kółeczka.
epidemiologiem z waszego który potwierdzał właśnie to, o czym pan mówił rano, że w zasadzie to był ostatni moment, że to była już kolejna doba, że wątroba tego chłopca już nie pracowała.
Proszę. O.
Tak jest. Niestety technologie, którymi dysponujemy, nie są w stanie w pełni zastąpić
Brawo! Brawo! Jeszcze jedno kółeczko. Gdzie jest kółeczko różowe? Proszę.
częściowe powstrzymywanie działania przez kilka dni jest możliwe, natomiast w dłuższej perspektywie czasowej
Brawo!
na kolejne części organizmu.
Ślicznie!
Najbardziej niebezpieczne jest uszkodzenie pnia mózgu i uszkodzenie mózgu.
Ślicznie, kochani.
W związku z tym udaje się ten organizm. Dzięki Bogu dziecka jest nieuszkodzony. Mam nadzieję, że wszystko dalej pójdzie dobrze.
No właśnie, to ta dobra informacja, że
Brawo!
określałem.
Tak?